Siemano, Dzik z tej strony i witam was w kolejnym odcinku Chłopaków z Tartaku. Dzisiaj rozstrzygnie się, czy Alberto i Derek przeżyli. Mam nadzieję, że przeżyli, bo pamiętajcie, że w ostatnim odcinku rozbiliśmy się samolotem i wpadliśmy właśnie do morza, czy oceanu. W sumie to nie wiem, to jest ocean czy morze? A może to jest ocean? A morze jest szerokie? Na to pytanie możecie odpowiedzieć mi w komentarzu. Nie, bo tak szczerze nie wiem. Chciałbym wam ogólnie podziękować za ilość komentarzy i lajków, ogólnie za zaangażowanie pod ostatnim odcinkiem. Bardzo mi jest miło z tego powodu. Pamiętajcie też, że pisanie komentarzy jest bardzo ważne, ja je wszystkie czytam i dzięki temu pomaga mi to w nagrywaniu. A ciekawe komentarze bądź śmieszne serduszkuję zawsze albo na nie odpisuję. Jeżeli spodoba ci się ten film, pamiętaj, żeby zostawić łapę w górę, suba, napisać jakiś ciekawy komentarz. Komentarzy nigdy nie brakuje, a ja wolę wiedzieć niż nie wiedzieć, co jest grane i czy wam się to podoba wszystko. Będziecie mogli dać znać, jak wam siedzi ten odcinek. A teraz możecie zauważyć, że ministranci, no, chyba nas uratowali. Nie wiem, dlaczego Albert nie jest w wodzie, ale może to i dobrze. Zapraszam do odcinka.
Pastorzu, obudź się, pastorzu, dobrodzieju nasz wielki, obudź się, a na kinie mam przewagę wysokości, znaczy, obudź się, no.
Co się dzieje?
Obudź się, pastorzu, wyciągnęliśmy was z wody.
To ty, Michałku?
Tak, tak, pastorzu, to ja. Obudź się, przyjechaliśmy po was.
Ojeju, dużo was strasznie.
Dużo, dużo, dużo. Wyczuliśmy wasz sygnał PSG.
PSG, co to?
PSG to jest sygnał, sygnał. Uj, co masz, pastorze, aura, aura.
A, moją czakrę wyczułeś, okej.
Proszę wstawać, proszę wstawać.
Nie mogę się podnieść. Prawie mnie podtopiło i prawie chyba wybuchnęliśmy ten samolot.
Samolot? Proszę wstawać.
Tak, jechaliśmy samolotem.
Zaraz się wszystko wyjaśni, proszę wstawać.
O, ktoś jeszcze tu podjechał.
Macieju, przynieś proszę wodę święconą z auta.
Kto to jest?
Siemano.
O kurwa, kamerzysta! A, nagrywaj to, proszę cię. Mieliśmy wypadek samolotowy.
A pan co tu robi? Co tu pan robi?
To jest mój kamerzysta.
A, dobrze, dobrze, dobrze.
Woda święcona.
O, proszę, proszę polać, proszę polać.
Polej mi w nos, polej mi w nos, tą wodę.
Leje, leje, leje.
O, już powoli lepiej.
A drugi pan? A ten drugi pan? Co to jest?
To jest mój przyjaciel Derek.
A, Derek, Derek, Derek.
Znasz go chyba, Michałku. W ogóle, co ty tu robisz, Stasiu?
Ja jestem Franek, a nie Stasiu.
A, twój brat to Stasiu, dobra, nieważne.
Stasiu to mój brat, który nie przychodzi do pracy już od nie wiem ilu.
Masz kamerę ze sobą?
Chyba ta. A jak tam się w ogóle, szefuncio, czuje?
No się czuję źle, miałem wypadek samolotowy i prawie zginęliśmy.
A, no to ciekawie. Dobra, idę po kamerę.
No to nagrywaj. Jak tam, Michałku, z nim?
No, więcej wody święconej będzie chyba potrzebne.
D.
Nie reaguje.
To może cysterną przyjedźmy.
O, dobra, ma jakieś sekrety z jego życia.
Czy mam sekrety z jego życia?
Albo jakieś sprawy, co mu natychmiast puls przyspieszą. Może jakaś rodzina natrętna, czy żona, nie wiem.
Woda święcona, woda święcona.
Derek, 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 twoja lodziarnia pali się. Nie zadziałało.
Chyba za słabe, to musi być jakiś moc. Polej tą wodą, polewaj, polewaj.
Polewaj go, polewaj, no.
Leje.
Nie rusza się. Dziwne.
Może mu się coś stało?
On nie ma sygnału, on jest osobą nieczystą.
Ale jak nie ma sygnału, to znaczy, że nie ma pulsu chyba.
Proszę wstawać, proszę wstawać. Woda święcona nam schodzi.
Derek, słuchaj, Derek, obudź się, to jest tylko sen. Jesteś, masz żonę, twoja żona, pamiętaj, lodziarnie ci palą.
Co?
Lodziarnie ci palą, wstawaj.
Nie, ta jędza.
Proszę wstawać. O, zadziałało.
<laughs> Na wieści o żonie wstał.
Oj, ale to chyba było efekt placebo tylko chyba.
Ale chyba znów zemdlał.
Ja nie chcę wracać do niej.
Ale chodź, pojedziemy ze mną. Nie musisz jeszcze do niej wracać.
Gdzie jedziemy?
Na ryby.
A, na ryby to mogę jechać.
Mhm, tylko potrzebuję po wędkę pojechać do domu. I w sumie mam jeszcze kilka rzeczy do załatwienia w Los Santos. A, i nasz kamerzysta, Franek, przyjechał.
O Jezu, ten debil znowu tu jest, po co?
Jestem, siemanko.
No, nagrywa o nas dokument, jakbyśmy trafili na jakieś sprawy rządowe.
Ej.
Aha, no to jedźmy.
To dziękuję wam, ministranci, dziękuję tobie, Michałku, dziękuję wam, chłopaki.
Bardzo proszę.
Jesteście świetni, nie zmieniajcie się, ale muszę pożyczyć auto jedno, które przyjechaliście, więc tamci, którzy tam jeszcze stoją, to mogą wpław płynąć.
Dobrze, to będzie trening siły fizycznej.
Tak, bo jedność ducha i ducha to...
Tak, takim powiem, takim powiem.
Tak, dobrze, dziękuję. Trzymajcie się. Ahoj ze mną.
Ahoj!
Ahoj, to chyba po czesku coś.
Nie, po węgiersku.
Aha.
Ogólnie słuchajcie, no widzicie, jakim furą się wozimy, to za parafialne.
No fajne, fajne. Ja mam lepszą.
Co ty masz?
Auto.
Mhm, a skąd masz to auto? To pewnie nie twoje, tylko twojej żony.
Nie, kupiłem.
Od kogo?
A co ty mnie tak wypytujesz o wszystko? Może przestaniemy rozmawiać o tym i pogadamy o tym, czemu my się w ogóle rozbiliśmy.
No to ja mam swoją teorię.
Teorię jaką?
Pierwsza jest taka, że nie powinniśmy Bentleyem skakać po górach. Druga, że najprawdopodobniej po tym jak zrzuciliśmy... Ty.
A co z Piotrusiem?
Właśnie, kurwa. Gdzie jest Piotruś?
A on jest jakiś ważny dla ciebie?
No to w sumie tak. To bardzo. To mój ministrant.
Znajdziesz co nowego.
No mam wielu nowych, ale ten był, wiesz, odważny. Będziemy musieli go poszukać. To może tak, pojedziemy po sprzęt do nurkowania, przy okazji na ryby i poszukamy go. Co ty na to?
No dobra.
Dobra, to jedźmy. Komu w drogę? Temu? Temu?
Temu dupę.
Aha. Powiem ci, Derek, tak myślę, że jak już dojeżdżamy do miasta, ja bym zamieszkał na takiej wsi tutaj.
Ta?
Mhm.
Mi się już się odwidziały przez tą jędzę.
Czemu nie lubisz swojej tej kobiety?
Nienawidzę.
Dlaczego?
Jest wredna, głupia.
Mhm. Kamerzysta, nagrywasz nas?
Tak.
No to...
Nie! Ja to kłam... To dla żartów.
A, no właśnie, no bo mamy to nagrane, Derek. Nie możemy to wyciąć już.
To jest dla żartów. Wszystko ten. W grze oczywiście.
Mhm.
Ja mówiłem o tym, o Simsach. Bo ja w Sims ostatnio gram. No. I tam mam taką simkę, o Jezu, jak ona mnie denerwuje.
Mhm. Twoja simka?
No.
A co z tą simką nie tak?
Jest głupia. Cały czas narzeka na coś.
Mhm.
Ale Gerda, o Jezu, jak ona jest wspaniała. Serio.
Hahaha, rozumiem, robisz to, żeby się wybielić, gościu.
O czym ty mówisz?
<laughs> Nie wytniemy tego.
Ale co?
Nieważne, chodźmy, jedźmy już do miasta jak najszybciej. No ale słuchaj, masz jakąś wędkę, nie wiem, twoją ulubioną? O, to chyba...
Nie.
O, to do nas?
To to.
Nie wiem, nagrywaj to.
Łapy w górę!
Nie.
Podaję się, proszę nic nie robić.
Szefie, uciekajmy.
Nie będziemy uciekać, oni mają broń.
No nie.
Wysiadaj z pojazdu, raz.
O, dobra, już, co się dzieje? Halo?
Chowaj tą kamerę.
To nie są przekręty podatkowe, nigdy nie robiłem
Co?
Chowaj kamerę.
No dobra.
piramidek na 2 miliony.
Chowaj, wyłącz trzeci dysk.
Wysiadaj.
Aj, kamerzystę mi biją.
A, rozwalcie mu tą kamerę.
Ale czego wy ode mnie chcecie? To nie tak, ja nic. Te pieniądze to nie ja odprowadzałem z skarbu państwa.
Szybko, nie dyskutujcie już.
Zabierzcie mu tą kamerę, rozwalcie mu ją i te dyski też, wszystkie proszę.
Nie, zostawcie tą kamerę.
Zabrali mi.
Zabrali ci kamerę?
Jesteś aresztowany.
Zabrali mi kamerę.
Ręce na maskę.
Wyłącz nagranie.
Już, proszę. Za co jestem zatrzymany? Kim wy jesteście?
Dobra, raz się żyje. A, kurczę. Ja żartowałem tylko, nie chciałem uciekać wcale.
Kim wy jesteście? Ja nic nie zrobiłem. Jestem tylko pastorem. Ej, kim panowie są? Dlaczego my tu jesteśmy? Gdzie jest moja kamera?
Kamera została skonfiskowana razem z dyskiem.
Ale za co jesteśmy zatrzymani?
Dowiecie się wszystkiego na miejscu.
A kim panowie są?
Jezu, pan tajemnica, ale bym ci zaraz...
Panowie, krótko mówiąc, macie przepierniczone.
To jest rząd! Oni nas... Oni są z rządu, oni chcą nas zabić, Albert!
Spokojnie, nie telepocz się, bo nam jeszcze dowalą większy ten karę.
Ale ja nie wymogę, bo mnie zaraz rozniesie, ja się... To jest... No, właśnie.
To panie Iroke, za co my tu jesteśmy? Kim wy jesteście?
Dowiecie się wszystkiego na miejscu.
Jezus.
Albert, to się źle skończy, oni nas dorwali, w końcu nas dorwali!
O, założą nam te rurki do dupy, nam wsadzą i będą czytać z nas informacje, Derek.
Sądy, sądy.
Sądy, a...
No i co, panowie?
Co, no, my nawet nie wiem.
O, jajco, puśćcie nas, ja jestem niewinny, ja chcę stąd wyjść!
No spokojnie, nie tu
Ja też chcę stąd wyjść!
My też chcemy stąd wyjść. Gdyby nie to, że próbowaliście szaleć i one love.
Ale co szaleć? Ja nie wiem, nikt nic nie szalał, mnie tam nigdy nie było.
Gościu, ty zdajesz sobie sprawę z tego, co zrobiłeś?
Ja też!
I nie krzycz tutaj.
Nie, nic nie zrobiłem.
Nic nie zrobiłeś, tak? Słychać cię na całym piętrze górnym. I na parterze.
Mnie tam nie było!
Dobra. Pójdę pójść po kolegę, zakleić ci ryj taśmą. Tego chcesz?
Nie przestraszysz mnie, rządowa ten, szujo.
Wszystko jest nagrywane, więc bądźcie spokojni.
Chcesz 2 lata ci doklepać? Widzisz te kamery?
O, tyle, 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 tyle.
Widzisz tam kamerę?
O, kamerzysta tam stoi.
Nie złamiesz mnie, ja jestem antyrządowy.
<laughs>
Będzie to wykorzystane.
A będzie to wykorzystane. D, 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 d.
Pokaż jeszcze do kamery. Pokaż do kamery.
D, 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 d.
Bardzo ładnie.
A właśnie, co się z moją kamerą stało? Gdzie jest mój kamerzysta? Czemu on tam stoi?
Skonfiskowaliśmy dysk.
To dobrze akurat.
Pana kamerzysta już powinien być właśnie w sali.
Miałem tu wejść, kazał mi ktoś.
Proszę zająć miejsce.
Siadaj, siadaj obok mnie. No, debatujemy. Rozmawiamy o kursach walut na giełdzie.
Przepraszam bardzo, jak to jest otwarte, to ja mogę po prostu stąd wyjść.
Jeżeli wyjdziesz, dostaniesz kulkę w łeb. Proszę bardzo.
Skrócisz nam dzisiaj
To ja jednak posiedzę.
To może posiedzimy, ale dlaczego kulka w łeb?
dniówkę.
A nie wiem, mandat, grzywna, pouczenie.
Dawajcie te krzesła.
Zdajecie sobie sprawę z tego, co zrobiliście wczoraj? Czy tam ostatniego razu, jak byliście w Humana?
W sumie to ja tam tylko byłem.
Mnie tam nigdy nie było, debilu.
Ta?
A teraz wciągnąłeś w to dwóch innych ludzi.
Byli z tobą, mogą dostać współudział.
Nie było właśnie ich ze mną.
Można to jakiś dowód?
Ale teraz są z tobą i no...
No wy powinniście mieć dowód, jak mnie znaleźliście, wy tumany.
Jest mnóstwo nagrań z kamer.
Skoro tu jesteście, to mamy dowody wystarczające.
I no nie no, bo oni jechali ze mną w aucie, a to wy mnie szukaliście.
Gdyby nie było dowodów, zgarnąłby ci jakiś radiowóz. Teraz widzisz, z czym ty masz do czynienia? Siedzisz przy tym stole jako jeden z głównych podejrzanych.
A za to jest napis FIB.
I co mi doklepiecie, prowadzenie organizacji przestępczej?
Chyba sobie nie zdajesz sprawy z powagi tego, co zrobiłeś.
No nie no, bo...
To wy sobie nie zdajecie z powagi z tego, że jesteście debilami i nie zatrzymaliście dwóch niewinnych osób.
Nie przerywaj nam, bo nie udzieliłem ci głosu, tak?
On ma rację.
Zostaniecie zniszczeni, zostaniecie zniszczeni, ONZ was zniszczy i wszystkie inne organizacje, które są normalne.
Ciebie też koledzy w więzieniu zniszczą.
Nie pójdę do więzienia, bo jesteście bandą debili i nie umiecie nawet zatrzymać odpowiednich ludzi.
Pójdziesz do więzienia.
Macie kamery, a zatrzymaliście dwóch niewinnych. Jesteście klaunami i tyle. I debile z was.
Ja nic nie zrobiłem.
Powtórz mi to tak.
O, dokładnie.
Zamknij się tam z tyłu. Powiedz to teraz do mnie. Śmiało.
Trzeba chyba kolegę uspokoić.
Co?
Powtórz to do mnie, to co przed sekundą powiedziałeś.
Debile jesteście.
Jeszcze głośniej.
Debile jesteście. No proszę.
Jaki pan wygadany.
Jesteście patałachami, które nie umieją wykonywać. Aaaa!
Dobra, poleż sobie i spokój.
O!
No, dobrze, że tu są kamery.
Słuchaj, gościu, mogę ci tak sobie strzelać w ciebie do wieczora.
Aaaa!
Jeszcze jedno słowo, zmienię kaliber.
Oj, dobra, Derek, uspokój się może.
On już jest skończony, Albert.
Dobra. Teraz mnie posłuchajcie, panowie, uważnie. Jeżeli się nie przyznacie i nie opiszesz mi dokładnie swojej wizyty w Human Labs, jeżeli coś będzie niezgodne z nagraniami z kamer, udupię cię tak, że nie wyjdziesz z więzienia do końca swojego życia. Rozumiesz to?
No dobra.
Nie słuchaj go, Albert, to debil.
Słucham.
To może ja zaparzę kawki.
No to moja przygoda była tak, że pojechałem tam i zostałem wpuszczony, bo pojechałem tam na nowy program. Miałem jakby zapisać się do wolontariatu w pracami nad tam nowym jakimś lekarstwem, miałem być obiektem testowym. A oni mnie pomylili z jakimś profesorem, dali mi ubrania.
Masz na to jakiś dowód?
No przecież są nagrania z kamery.
Dowód na to, że się do nich zakwalifikowałeś jako obiekt testowy.
No nie no, miałem się pytać, czy mogę tam do nich właśnie zakwalifikować.
I co, poszedłeś się zapytałeś, czy wysłałeś im maila z pytaniem, czy...
Ja no poszedłem się zapytać, proste.
A jaki masz na to dowód?
Tych dwóch ludzi, których pytałem.
Pamiętasz, jak wyglądali?
Jeden to był George, a drugi miał taką maskę na mordzie.
Dobra. Sprawdzimy to.
Profesorowie w Human Labs.
I co tam robiłeś dalej?
No i oni mnie pomylili, to myślałem, że będę wkręcał ich, zrobił im takiego pranka. Poszedłem tam jako profesor i kazali mi jakieś fiolki mieszać, czy badać coś. To po prostu wziąłem, zamieszałem wszystkie, wlałem do jednego i powiedziałem, bo oni myśleli nadal, że jestem tym pracownikiem. To pomyślałem, że rzucam pracę i zacząłem uciekać. Oni się nagle kapnęli i gonili mnie ze strzykawką, próbowali mnie zabić.
Słyszysz się, co ty mówisz? Pranka w Human Labs chciałeś robić.
Nie wierzycie mi? Co?
Pranka w Human Labs chciałeś robić, a ty coś mówisz jakieś...
Nie, oni mnie pomylili, mnie wprowadzili. Ja chciałem tam tylko się przebadać.
No i to wykorzystałeś.
No, można tak powiedzieć.
A wiesz, co zrobiłeś w tej fiolce?
No nie.
Ewoluowałeś chorobę.
Jaką chorobę?
Sraczkę.
Całe miasto zakażone już jest.
Sraczką? Przeze mnie?
Wiesz, jakie to To jest poważne?
Zdaję sobie teraz sprawę z powagi tej sytuacji całej. Rzeczywiście sraczka to jest niebotycznie niebezpieczna choroba na miarę XXI wieku.
Ale ty nie widzisz, jak chyba to działa.
No.
Nie widziałem.
To nie chciałbyś się przekonać.
Szefie.
Mhm.
Znaczy ja mówię do tego pana w garniturze.
Czego?
Mogę iść do toalety? Potrzebuję.
O, chyba pierwszy zarażony. Pacjent zero.
Proszę, bo nie wytrzymam. Teraz będziecie musieli wezwać tutaj dwie sprzątaczki.
Zaprowadź go. Będziesz sam to sprzątał.
Chodź za mną.
Nie, proszę.
Będziesz to wciągał nosem.
Chodź za mną.
Nie. O, dobrze.
Już, wypadł. Nie obsraj mi kibla! Dobra.
No.
Tak się składa, że ja też muszę.
A ty będziesz robił majtki.
A ty będziesz tak leżał ciągle.
I sam się później mył. Nie będzie sprzątacz.
Nie wytrzymam zaraz z tym waszym brakiem kultury.
Siadaj, nie dyskutuj.
My swoim też nie wytrzymamy. Siadaj.
A.
Sobie poleżysz.
<laughs>
Teraz już przejdźmy do tego, co ci grozi za spowodowanie zagrożenia biologicznego.
No właśnie.
Domyślasz się? Ile dożywoci ci mogę wsklepać?
No nie wiem, zabijecie mnie?
Nie no, może nie tak. Ale zarazimy cię tą twoją chorobą i będziesz do końca życia cierpiał.
Nie, tylko nie to! Nie mogę mieć sraczki, dzisiaj chciałem jechać na ryby z Derkiem.
No to wiesz, jeżeli mi nasrasz do oceanu, to już się z tego nie wywiniesz.
Nie. Ja nic nie zrobiłem, rozwiążmy to jakoś inaczej, nie ma innej opcji.
Co proponujesz niby?
No nie wiem, to wy tu myślicie.
No ale to ty jesteś podejrzany, ty proponujesz ugodę, więc...
To ja proponuję wyjść za nic, nie mieć nic.
Wyjść, tak o.
Mhm, tak.
No nie no, nie wypuścimy cię. Ale z tego co mówisz, to wydaje mi się, że działałeś w lekkim amoku, co?
No tak, byłem szalony wtedy.
No mi się wydaje, że myślał, co robi.
Nie myślałem, byłem w szoku i szalony byłem, miałem chorobę afektywną dwubiegunową.
Jaką?
Nie myślał, co robi tak jak wy teraz, debile. To, co robicie, jest nielegalne.
Później pójdziemy z nim do jakiegoś pokoju, sklepiemy go 5 razy i się w końcu uspokoi.
Żeby tak nisko upaść.
To jest nielegalne, to co robicie.
Dacie mi już spokój, mogę stąd wyjść.
Jeszcze nie możesz.
Dlaczego?
Bo czeka cię kara.
Jaka?
Przypiszemy ci i wszystkim twoim znajomym, którzy będą z tobą teraz, nie wiem, działać, jeździć, czy spotykać się w domu na, nie wiem, oglądaniu telewizji, czy w sypialni, będziesz miał ze sobą agenta federalnego. Będzie wszystko widział i wszystko nam...
A po co mi on?
Na po co ci agent federalny, debilu? Wiesz, co to jest zagrożenie biologiczne?
To będzie chłopiec na moje posiłki?
Słucham?
No, dacie mi mojego takiego kamerdynera?
Będzie agent FBI, który jeżeli tobie coś się będzie działo, to ci nie pomoże, on po prostu nam to zgłosi.
No dobra, no w sumie kolejna osoba do paczki może być.
A, no i zapomniałem wspomnieć.
No.
Jeszcze przed wyjściem damy ci strzykawkę z twoim wirusem.
Po co?
I to nie jedną.
Żebyś mógł sobie codziennie rano wstrzykiwać.
No dobra, no pewnie nie skosztuję.
Nawet nie tylko rano.
No.
Ale przyda się pewnie kiedyś.
Dobra, mam ich dość już.
Mogę już stąd iść, mogę zabrać kolegów.
Twojego kolegę to sami odprowadzimy do innego pokoju. Wy we dwóch jesteście wolni.
No dobra, a gdzie moje auto?
Na razie.
Chodź tu.
A gdzie kamera?
Nie odzyskacie jej.
Kamery?
Co?
Kupcie sobie nową, nowy dysk se kupcie.
Nie.
Widzisz, nie mamy materiału.
A.
A gdzie moje auto, przepraszam?
Szefie, skasują nasze materiały.
Taksówkę sobie zamówcie.
Ale moje auto!
Auta też nie macie.
Albert, pomocy!
Wow.
Derek, nie rób dymu, bo nie wyjdziesz stąd. Chodź, uciekamy stąd.
Szefie. Jezu, ale śmierdzi. O.
Od ciebie. Chodźmy, wyjdźmy stąd. Tu zaraz ktoś nas odprowadzić powinien.
Przepraszam.
Dobra, widzowie, zostaliśmy wypuszczeni z budynku FIB. No i zobaczcie, kogo mamy ze sobą. Mamy jakiegoś agenta federalnego, nie mamy auta, więc będziemy musieli coś skołować, ale zmieszaliśmy jakiegoś wirusa sraczki. Bardzo ciekawe. Myślę, że można to kiedyś powtórzyć. Dostaliśmy nawet strzykawki z tymi chorobami, więc będziemy mogli kogoś prankować. Jak macie pomysł, co z tym zrobić, piszcie, a na razie będziemy musieli chodzić z tym gościem. Ciekawe, czy jest sztywny, ale to jest chyba ten gość, który nas przesłuchiwał. No trudno, zobaczymy. Na razie znajdźmy auto. No chłopaki, to macie jakiś pomysł na jakieś auto? Skąd możemy wziąć?
Może się zapytamy, czy on ma.
Masz jakieś auto?
Albert.
Nie.
A
Aha.
Jak to?
kto to jest?
To jest gość, którego nam przydzielili, żeby mnie kontrolował, bo doszło do epidemii na całe miasto i wyewoluowałem wirusa sraczki.
Nie.
To jest agent federalny, zostaw go!
Ty!
Ja mam pomysł.
Wiem, dlatego chcę go zamordować!
Derek, uspokój się!
Derek. Ała.
Oj, kamerzysta dostał.
Dobra, żartowałem.
Spokojnie, teraz jesteśmy society, we live in society, guys. Nie możecie tak.
To niech się ogarnie ten twój.
Wstawaj, kamerzysta.
No już.
Albert,
Chodź, Derek,
O.
musimy pogadać.
zostaw go. Wiem.
Cztery oczy. Albert, zniszczymy ich, zniszczymy ich, mam to wszystko nagrane.
Masz to nagrane?
Mam w guziku małą kamerkę zawsze.
A, widzę! To jest jakiś Sony Ericsson, nowy model kamery!
Tak, tak, mam to wszystko nagrane, zniszczymy rząd. Albert, zniszczymy ich. Teraz trzeba jeszcze udupić tego agenta.
Dobra, ale wpierw...
Bijmy go.
Czekaj, wpierw pojedziemy na ryby.
No dobra.
To wiesz co, ja załatwię furę od ministra. Dobra chłopaki, dojeżdżamy już powoli w nasze miejsce docelowe, będziemy tu łowić ryby.
Ryby?
Mhm.
No i fajnie, nie?
To mi się podoba. Poczekajcie chwilkę, dajcie mi się skupić. Widzowie, ogarnęliśmy furę od ministrantów i właśnie jedziemy z chłopakami na ryby. Zobaczymy, może uda się coś złowić nam. Ale to auto jeździ okropnie.
Wow.
Widzieliście to? To był ten podwójny drift.
Pięknie.
Szwajcarski tak zwany.
O, dokładnie. Weźmy sprzęt z tyłu. No chłopaki, ja już swoją wędkę wyciągnąłem. A wasza kolej teraz.
Moja się zepsuła.
A masz nową kamerę?
Nie.
O, nie mamy kamery.
Ukradli nam, chyba wszystko pokasowali.
Derek.
Co?
A gdzie twoja wędka? Przecież chciałeś jechać na ryby.
Rozkładam.
Dobra, rozkładaj ją.
Ten banan za nami stoi.
Kto? A no ta, no jechaliśmy z tym idiotą.
Ten chłop.
Co?
Nic, nic.
Nic. Ej, ty, wiesz co?
No, czego?
Wiesz co ci powiem? No, lubisz łowić ryby?
Nie.
Dlaczego nie?
Nie interesuj się.
O, widzę, że rozłożyłeś już swoją wędkę, Dereczku.
Jakieś masz złe styczności z rybami?
Tak, tak.
Dobra, nudny jesteś.
Dzisiaj polujemy na tego, żarłacza.
Sandacza.
Żarłacza.
Sandacz żarłaczny.
Dokładnie. Największy okaz tych gór. A na co zarzuciłeś wędkę, przyjacielu?
Na chleb.
Na chleb? Właśnie widzę, bo chyba Franek idzie szukać do chleba.
Bez głupi, zaraz się zaplączę.
Ej, gdzie ten chleb rzuciłeś?
Jest na tym, na spławiku
Na haczyku.
A, żartowałem, nie jestem taki głupi.
debilu, czy tam na haczyku.
<laughs> Idę łowić ryby.
On jest głupszy od agenta.
Jest głupszy niż ustawa przewiduje.
On ogólnie jest głupi.
Derek, zobacz, jaka w ogóle pogoda się zrobiła. Zaczynam się martwić, siedzimy tu już z jakieś godzinę. A nasz kamerzysta chyba ryby buzią.
No i co? Ale jest głupi.
Nie wiem, co mu się stało, ale trudno. Zmywamy się stąd, trochę się zaczynam bać.
Ta, idziemy.
A, chodźmy.
Ale bez tego może zabijemy go tutaj.
Chcemy go zabić?
Tak, topimy tu jego ciało.
Mam rybę.
Ja wszystko słyszę.
O.
Ta? A kto cię pytał o zdanie?
Nikt nie musiał.
Ej, co, po co ci ten paralizator? Jakbym chciał, to bym cię zamordował.
Ta, to dawaj.
Nie, nie, Derek, Derek, doklepią ci wyrok! To jest jakaś wojna na noże, uspokój się!
Stój.
Uspokój się, uderzam cię! Normalny bądź. Derek, to ja!
Ała! No ja już nic nie robię, już nic nie robię. Idziemy.
Uspokój tego swojego.
Musi się pan przyzwyczaić, on mniej więcej 3 razy dziennie próbuje mnie zabić nożem.
On ma kamizelkę.
Jeszcze raz spróbuję, to na dożywocie poleci.
Słyszałeś, Derek? Polecisz na dożywocie, więc...
Następnym razem nie przeżyjesz.
No właśnie, musisz tak zrobić, żeby nie przeżył. To co może, pojedziemy na minigolfa?
Tak, tak.
Bo w sumie takie atrakcje na dziś się skończyły, no bo ryby nie biorą, no to może minigolf.
Dobra, minigolf, jazda. O, ała, kurczę.
Albo nie, wiesz co? Minigolf jest dla lamusów. Pojedźmy kupić sobie jakąś furę dla prawdziwych mężczyzn.
A?
No, pojedź do tego komisu otwartego tam na tym, na plażą. Tam ten gość sprzedaje.
No dobra.
No, już wjeżdżamy na molo. W ogóle wybiliśmy szybę w nowym aucie. W sensie w nowym. W grzęchu, ale wybijesz szybę.
No, trudno.
I trochę zderzak odpada. No, przyda nam się nowe auto.
Odpaść to by mógł ten agent.
A jak ty się w ogóle agent nazywasz?
Nie interesuj się.
A, nie interesuj się, nie interesuj się. Pan wielki agent incognito, na, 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 na.
To jest chyba tutaj. Tak, to tutaj.
Wow.
Oj.
Ale
Co ty robisz, debilu?
Przepraszam.
To może sprawdźmy coś, czy coś jest dla nas ciekawego. Jest tu jakiś jegomość, który to wiesz, sprzedaje?
Jakie fajne.
Takie?
No.
Tylko nie byłoby...
To jest bardzo luksusowe.
Dzień dobry.
Tak, nie byłoby mi... O, dzień dobry, pan tu sprzedaje?
Pomóc w czymś? Tak, tak.
To my tak na razie się rozglądamy za autkami.
Dobrze, dobrze.
Mhm.
To w razie czego to...
Panie Wieśniak, ja mam pytanie.
Tak?
Proszę za mną.
No, Derek to może...
Może utopimy go tutaj.
Widzowie, możecie pisać, czy pozbywamy się to agenta z Derekiem, czy próbujemy go zabić, czy czekamy, aż da nam spokój. Piszcie w komentarzach. Nie, wstrzymajmy się jeszcze jeden dzień.
Czemu?
No wstrzymajmy się, słuchaj. To może jakieś auto weźmiemy. Co ty na to? Które ci się podoba? W sumie ty płacisz, bo mnie krucho.
Ja? A no to jak ja płacę, to mi się jednak tamto podoba.
To chcemy to auto?
No to mi się podoba.
Ile? To czekaj, zapytam cenę. Przepraszam, można wiedzieć cenę tego pięknego mobilu?
Tak, tak. Tego cuda?
Mhm.
To będzie 3000 dolarów.
To Derek, to może coś droższego kupimy, bo to...
Ale gówno.
No, dobrze podsumowane.
To sami kupujcie auto.
No dobra, to kupujemy za twoje pieniądze, dobra?
Nie, albo to chcę.
Wow, ale to jest superowe i nawet w kolorze moim.
No.
To zrobimy tak, że ty płacisz.
Ile to?
O właśnie.
6,5 tysiąca.
Dobra.
To ty płacisz, a auto idzie do mnie, co ty na to?
Nie.
Ale to jest taki, wiesz, wymiana biznesowa.
Jaka wymiana biznesowa?
Ja ci daję siebie, a ty mi dajesz pieniądze.
Dziwnie to brzmi, Albert.
Wiem, wiem, Derek.
Na pewno chcesz to zrobić?
Tak.
Oddasz się za auto?
Pewnie.
No dobra, trzymaj 6,5 koła. Nara.
No cześć, trzymaj się. Ja prowadzę. A.
Nie, ja. Nara!
O, dobrze.
Oj, strzela do nas!
On strzela, debil!
Co jest grane?
On jest nienormalny.
Uciekaj, gościu, i uciekamy od niego jakimś trabantem za 6,5 koła.
Wiesz, co jest najlepsze, że jak miał gdzieś nadajniki, to w starym aucie.
Mamy jakąś ładę.
Oj, oj.
Oj, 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 a.
Oj, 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 oj.
Dobra, wszystko pod kontrolą.
Dobra, Derek, zatrzymaj się gdzieś.
Ukryjmy się.
Oj, mamy ogon. Zatrzymaj się, nie chcę przypału.
O nie.
Nie dam się zamknąć im.
Dobra widzowie, uciekamy właśnie przed policją, ale to byłby koniec. Derek ucieka przed federalnymi i ogólnie rządem. Ja dziękuję wam za to, że oglądaliście. Było pięknie, uśmiałem się nieźle. Mam nadzieję, że wy też. Jak chcecie kolejny odcinek, zostawcie skromne 3,5 koło łapek w górę. Będę wiedział, że wam się podoba. A teraz, no wiadomo, sub, łapa w górę, dobry komentarzyk. I życzcie nam powodzenia, żeby Alberta nie zamknęli w następnym odcinku za to, że ucieka. Adios!